Nagrałem film, w którym przedstawiałem argumenty dlaczego. Ponad rok temu nagrałem film, w którym przedstawiałem argumenty, dlaczego według mnie ekipa niedługo się skończy. Jak zapewne większość z was wie, miałem rację i niedługo później grupa ta się rozpadła. Przy okazji czego wiele osób spekulowało, jak poradzą sobie członkowie ekipy po zakończeniu
Da radę, da radę, da radę. Radził? Średnio jako tako, jako tako słabo, nie wiadomo. Jestem ciekaw, o kim tak pisał.
projektu.
Pokaż, pokaż.
Ciężko określić dokładnie,
Kur. Patrz, no nie pokazał.
wiele osób spekulowało, jak poradzą sobie członkowie ekipy po zakończeniu projektu. Ciężko
Mini Mike średnio, Stachu. Nie wiem, kto to jest. Fusialka jako tako. Murcik, Marcysia. Kto to jest? Nie wiem, kto to jest. Nie wiem, kto to jest, no.
określić dokładnie
Wersow da radę. Nie, nie wiem. Wiadomo było, że Wersow da radę, że Patec da radę i że Friz da radę. <laughs> A reszta to średnio na jeża.
moment, w którym ekipa dobiegła końca, jednak jako że minął ponad rok od mojego filmu, to uznałem, że
A właśnie, a jeszcze ja zapomniałem o jednej, o jednej osobie. Nowciaks. Kompletnie o nim zapomniałem. Czy on robi coś na YouTubie, czy nie? Czy on tylko Instagrama? Pięć miesięcy temu? On już chyba nie robi teraz YouTube'a, co? Nie, nie robi, ale jeśli chodzi o Instagrama, no to robi zajebiście. Poza tym on ciuchy robi. Więc on, jeśli chodzi o, o rozpad ekipy, to radzi sobie dobrze. Nie YouTube'owo, ale internetowo zajebiście.
warto sprawdzić, jak radzą sobie byli członkowie ekipy.
Zofia Hopelow, dziękuję.
W kolejności od tych, którzy poradzili sobie najlepiej, do tych, którzy poradzili sobie najgorzej.
O! Czekaj, czyli tak. Tromba Bomba, Mini Michael, Marcysia Murciks. W Graju w Krakowie duży siedzi. No widzisz.
Przed rozpoczęciem materiału krótkie słowo od sponsora filmu. Zaczynając od Friza, który rok po rozpadzie ekipy radzi
Ideolo, moi drodzy. Wdychę.
sobie definitywnie najlepiej z wszystkich członków. Patrząc samymi statystykami, każdy jego film robi minimum dwa miliony wyświetleń, co sprawia, że
No. Chłop, ale to było, to było pewne, nie? Chłop ma... Ja od, od dwa lata temu już chyba mówiłem, albo ze trzy lata temu. Jak jeszcze, jak jeszcze nie robili daily, to ja mówiłem wam, że chłop ma łeb na karku i że on nie zginie w internecie, nie ma szans. On ma, on ma, on ma naprawdę głowę do tego i robi to zajebiście, nie? Nawet jeśli ludziom się nie podoba niektórym, nie ich kąt i tak dalej, to robi to zajebiście. No i... I miałem rację, haha, i co teraz?
jest pod tym względem numerem jeden na polskim YouTube.
Niedowiarki.
Posiada również jedno z największych kont na Twitterze w Polsce, bo niedawno przebił milion obserwujących. Jednak jego własna działalność to dopiero wierzchołek góry lodowej jego sukcesów. Friz posiada najwięcej akcji spółki ekipy, która ciągle tworzy nowych influencerów, między innymi grupę Gen Z, która to generuje na każdym filmie milion odsłon, co, biorąc pod uwagę, że dodają oni nowe materiały co około dwa dni, jest wynikiem równie, o ile nie
Wróżbita Mati. Nie, nie, osobiście nie lubię Friza, ale szanuję, że się stara. No, no, no o, o to chodzi, nie?
nawet bardziej
Zajebista miniaturka w ogóle. E, znaczy, no zajebista, podoba mi się. Zwróciła moją uwagę. E, przykuła moją uwagę. E, właśnie nawet, właśnie o to chodzi, że nawet jeśli się nie lubi Friza, jeśli się nie, nie lubi jakiegoś youtubera, to naprawdę można docenić e, docenić to, co robi, nie? Docenić w jakiś tam sposób potencjał albo właśnie starania. Myślę, że w przypadku Friza jak najbardziej jest to... Należy się chłopakowi.
imponujący niż ten na kanale Friza. Poza Gen Z niedawno zakończył się projekt Twoje pięć minut dwa, a spółkę ekipa podpisała przy okazji kilku nowych twórców.
Chłop ogarnia, no.
I to właśnie dzięki temu, pomimo upływu czasu, Friz dalej jest aż tak znaczącą postacią w internecie, bo zawsze jest otoczony nowymi, zyskującymi na popularności influencerami. Spółka ekipa poza nowymi twórcami wypuszcza też cały czas nowe produkty na rynek. Od żywności
I teraz będzie jeszcze nowy produkt, który będzie miał jakoś mało kalorii, z tego co patrzyłem. Chyba dwa albo trzy gramy cukru na... No ale cukier, a wiadomo ile fatu. Ale to będzie pewnie jakaś galaretka czy coś takiego, tak mi się wydaje. Albo lody wodne, nie?
aż po kosmetyki, więc raczej dobrze się one sprzedają. Spółka ma też zajmować się produkcją animacji oraz gier. Prywatnie za to Friz został ojcem, co przynosi nas do drugiej osoby na naszej liście, czyli Wersow.
Woda ekipy.
Wersow to obecnie absolutna czołówka wśród kobiecych influencerek.
Smakowa.
Po rozpadzie ekipy dalej nagrywała z taką samą, bardzo imponującą częstotliwością, nawet pomimo faktu, że była w ciąży.
To też.
Skutecznie
Za to propsy. To jest spoko.
zwiększając wyświetlenia względem zeszłego
To jest spoko. Nie dlatego, że pokazuje tam ciążę i tak dalej, tylko e, była naprawdę w zaawansowanej ciąży i dalej e, i dalej ogarniała film właśnie z jakieś tam wywiady i tak dalej. Także no naprawdę, kurczę, spoko opcja, nie? Hejka Mati, sto lat dróbka dla ciebie i Zuniu. Wybacz spóźnionko, witam kochana Symona. Sachi Sacho, witam cię bardzo serdecznie, dziękuję za dwadzieścia pięć złotych. Doceniam mocno. Ale szybko to powiedziałem, co?
roku, rozwijając przy tym aktywnie swoją markę. W rankingu stu najcenniejszych polskich kobiecych marek osobistych Forbesa znalazła się na miejscu trzydziestym siódmym, a wartość jej marki została oceniona na siedemdziesiąt jeden i pół miliona złotych.
Nice. Jezusku.
Jej kanał generuje od kilkuset tysięcy wyświetleń do
Moja wartość internetowa, nie wiem, z pięć złotych?
miliona na film.
Coś takiego.
Jej Instagram jest jednym z najpopularniejszych w Polsce, a ostatnio przy okazji narodzin jej dziecka stała się najgłośniejszym tematem w całym internecie, przy okazji czego zanotowała ogromne przyrosty popularności. Tylko w zeszłym miesiącu zyskała sto szesnaście tysięcy nowych obserwujących na Instagramie. A jak sama twierdzi, jej Instastory oglądało ponad milion osób.
Bezcenne, dziękuję.
Jej przyszły content, który prawdopodobnie będzie tworzyć wokół swojego dziecka, może wprowadzić jej karierę na zupełnie wyższy poziom, docierając do zupełnie
O. Jak ona by, jak oni by jeszcze w którymś momencie tak nisko ocenisz trzysta czterdzieści trzy tysiące Ancymonów? Nie, nie, was jak najbardziej, tylko siebie oceniam słabo. <laughs> Tutaj wiesz, to, to się po prostu nie zmienia, nie? Tutaj wiesz, pamiętaj, że jeśli ktoś by, jeśli ktoś, można o mnie mówić wszystko, ale jeśli ktoś wam kiedyś powie, Mati ma za wysokie ego, albo Mati myśli, że jest najlepszy. Nie, nie, to od razu mówcie, że co ten gość gościu gada. Jak ktoś wam powie, Mati uważa się za, za najgorszego, to wtedy mm, braciak pluje proste fakty. Właśnie, bo tak się zastanawiam, jeśli chodzi o polskich, o polskich youtuberów, czy jest na przykład, czy można jeszcze wyżej? Czy można jeszcze, wie, czy można na przykład przebijać te granice, jak on ma dwa miliony wi-, wyświetleń na każdym filmie, to czy można robić, nie wiem, pięć milionów wyświetleń na każdym filmie? Albo czy można faktycznie jeszcze dalej, dalej, dalej iść z tymi, z tymi filmami? Bo na Instagramie myślę, że można, że można zrobić ogólno, y, ogólnoświatowego tego Instagrama, jak najbardziej. Natomiast z filmami myślę, że, że byłoby trochę ciężko, nie?
No nie wiem, co o tym myślicie?
nowych grup odbiorców. Przy okazji rozpadu ekipy praktycznie każdy przewidywał, że Patec bardzo dobrze sobie poradzi, biorąc pod
Patec, Patec. Patec, Patec oczywiście przed ekipą już, już był, yy, już miał kanał z Bodziem. To, to, to należy nadmienić. Pewnie to zostanie powiedziane oczywiście, natomiast yy, moja personalna opinia o Patecu, yy, to jego lubiłem, jego lubiłem najbardziej, jego lubię najbardziej. Według mnie robi najlepszy content na polskim YouTubie. Yy, I poza tym prywatnie również jakiś tam mam z nim kontakt i gościu jest mega, mega w porządku. To, co widzicie tutaj na, na filmach, to on taki jest yy, prywatnie. Gościu jest naprawdę pierwsza klasa, nie? Taki, taki o, taki swój chłop.
uwagę jego działalność przed dołączeniem do grupy. I tutaj zero zaskoczenia. Patec jest jedną z najbardziej lubianych osób nie tylko w ekipie, ale i ogólnie w polskim internecie.
Bo gość po prostu jest zajebisty, nie?
Nigdy nie uczestniczył w żadnej głośniejszej dramie i nawet przy okazji rozpadu ekipy nie wypowiadał się na ten temat, aby nie budzić przesadnych kontrowersji, nie niszczyć sobie wizerunku niepotrzebnym konfliktem. A rozpad ekipy tylko mu pomógł, bo dzięki temu nie musiał spędzać czasu na tworzeniu filmów z ekipą i mógł w pełni skupić się na kontencie podróżniczym, który tworzy samodzielnie.
No, to jest mistrzostwo świata.
Widać, że
To jest, to jest content, który włączasz sobie na streamku, możesz sobie coś zjeść i jest zajebiście, nie? I wszyscy, wszyscy zadowoleni są. Patec wariatec. On teraz, bo właśnie on teraz Ironmana będzie robił. To jest w ogóle zajebiste, nie? Inhalację kupą słonia. Po pół miliona, nie? Spaliśmy obok krokodyla. Bonusowy odcinek z właśnie osiemdziesiąt dni dookoła świata. Iron Man, y, z, tutaj sto dni do Ironmana, tutaj trzydzieści dni do Ironmana. No, zajebiste, nie? Tutaj wracam do, na miesiąc do szkoły. Tego jestem ciekaw, to możemy w sumie obejrzeć.
Dwadzieścia osiem godzin.
dwadzieścia minut? Czemu nie?
Patec bardzo lubi tworzyć te filmy, jednocześnie widownia docenia to, co robi. Niedawno z sukcesem zakończył swoją serię osiemdziesiąt dni dookoła świata, w której, jak sama nazwa wskazuje, w osiemdziesiąt dni podróżował po najróżniejszych krajach.
No zajebiście, nie?
Bardzo ambitna seria, która spotkała się z
Dobra, nie wiem, czy mi streamem waliło, czy nic nie piszecie. To jest zagwozdka. Bo pojawiały się komentarze tak, nawet jak wolno się pojawiały, to się pojawiały, a teraz nie pojawiały się w ogóle. Okej, dobra, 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 dobra.
pozytywnym odbiorem wśród YouTube'owej społeczności.
To piszcie coś, a nie, z kim ja mam wam gadać?
Jednocześnie zapewne będą
Tego nie kumam. Friz ma trzy miliony wyświetleń, a Patec do pięciuset tysięcy. Ma mniej widzów i on ma content podróżniczy. Dzieci trochę jest więcej niż fanów na przykład. On ma bardziej dojrzały content, a Friz ma bardziej content no dla młodszej widowni. I myślę, że, że chodzi o to. Natomiast myślę, że pół miliona wyświetleń go absolutnie nie, nie smucą. Jak ja miał pół miliona wyświetleń, to mi się... To jest, to jest, to są marz-, to jest marzenie moje, pół miliona wyświetleń. Albo na przykład na, na każdy odcinek dwieście tysięcy, dwieście, dwieście pięćdziesiąt.
dla Pateca. Seria sprawiła, że jego kanał zyskał rekordowe ponad dziesięć milionów miesięcznych wyświetleń.
Selena, czemu? Witam cię.
Wystąpił również dzięki niej w Dzień Dobry T V N oraz zdobył wielu nowych fanów, którzy zaczęli śledzić jego content. Obecnie generuje kilkaset tysięcy odsłon na film.
Zwaliłbym gruchę?
Niedawno wystąpił też w reklamie obok Cezarego Pazury, co pokazuje, że jego kariera jest w bardzo dobrym miejscu.
Pewnie. Po prostu gościu ma tak przyjemną nawet twarz, że nie da się go nie lubić, nie?
Fusialka
Ulubiony odpał sobie Szweda, wiesz co? Ja go nie oglądam, natomiast kumple mi czasem wysyłają. E, kumple, kumpel mi wysyła, Kuna oczywiście, pozdrawiam serdecznie Kunę. E, jak na przykład dla kontentu zbiera puszki, nie?
to dosyć wyjątkowy przypadek, bo tak naprawdę dopiero po rozpadzie ekipy zaczęła brać swój kanał na poważnie i regularnie dodawać filmy. Te zaczęły zyskiwać
Przepraszam, ja Fusialki, znaczy ja wiem, wiem kto to jest i Fusialka nawet kiedyś do mnie e, pisała w jakiejś tam sprawie i bardzo miła była. E, natomiast ja Fusialki w ogóle nie oglądam. Czyli też robi tydzień, trzy tygodnie, regularnie robi, tak? Pół miliona, milion praktycznie. Czyli ona robi z tymi dżęziakami jakieś filmy. No spoko. Okej. Nie, nie, nie sądziłem, nie sądziłem.
dobre wyświetlenia, bo jako że została ona w dobrych relacjach z Frizem, to na jej filmach zaczęły pojawiać się osoby z Gen Z czy z innych projektów spółki, dzięki czemu mogła liczyć na polepszenie się zasięgów i obecnie zdobywa kilkaset tysięcy
Pamiętajcie, marzenia się spełniają, tylko czasem nie. Z pamiętnika złotych myśli Ligawi. No to jest bardzo głębokie, nie? Będę później o tym musiał pomyśleć.
wyświetleń na film. I YouTube ma przyrosty subów, Instagram również dociera do nowych odbiorców, więc na tle reszty ekipowiczów nie wypada najgorzej.
Zbiera puszki dla aktorstwa, dokładnie.
Wujek Łuki nigdy nie był w pełni influencerem, pełnił raczej rolę opiekuna
A to tego na przykład nie lubię. On mi bardzo, bardzo nie, nie, nie siada, nie?
ekipy, kogoś, kto miał trzymać w ryzach cały projekt, a jego popularność była skutkiem ubocznym pojawienia się w filmach.
Alicja, głębokie jak moja dupa.
Wydawał się dużo bardziej odnajdywać w zarządzaniu projektami niż w występowaniu przed kamerami i pod tym względem definitywnie ma teraz dużo większe pole do popisu niż za czasów starej ekipy.
Mówisz? Aż tak?
Wujek Łuki został prezesem zarządu spółki ekipy, która cały czas poszerza zakres swojej działalności, więc raczej nie narzeka na brak roboty. I słuchając wywiadów z nim wydaje się, że prowadzenie spółki to dla niego więcej niż praca i da się wyczuć w nim sporo pasji. Dalej też można okazyjnie zobaczyć go w filmach między innymi Fusialki.
Polski burdel. Bardzo dobrze, dziękuję.
Trąba jeszcze przed rozpadem ekipy zaczął spotykać
Ja myślałem, że to będzie na samym końcu gdzieś. Zaskoczenie.
się z coraz większą krytyką. Widzowie zarzucali mu ogromne ego oraz nazywali jego filmy nudnymi, bez większego pomysłu i dla wielu wydawało się, że robił wszystko na siłę. Często jego content kręcił się wokół jedzenia czy robienia sobie nowych tatuaży, co nie każdemu się podobało.
No tak było. Tak, chciałem powiedzieć tatuaż, nie?
Już miesiąc po ogłoszeniu rozpadu ekipy, w sierpniu stracił dziesięć tysięcy subskrypcji, jako pierwszy z byłych członków ekipy.
Na końcu Michael, na pewno.
Niedługo po rozpadzie grupy dał wywiad u żurnalisty, w którym zniechęcił do siebie ogrom ludzi. Zwyzywał w nim fanów ekipy, którzy stanowią ogromną większość jego widzów od chorągiew. Jego częstotliwość wrzucania filmów po tym wywiadzie mocno spadła, jego wyświetlenia również poszybowały w dół. Jedynie filmy, w których opowiadał o związku czy przeprowadzce, zdobywają większe wyświetlenia. Zwyczajne jednak mają dużo mniej odsłon niż niegdyś, czasem zdobywając zaledwie sto tysięcy odsłon.
Jego kanał od roku traci subskrypcje, jego Instagram od kilku miesięcy również ma spadki obserwujących, a zainteresowanie Trąbą wydaje się cały czas spadać. Wystąpił w serialu Wilk, co jednak nie przyniosło mu szczególnie wzrostu popularności, a poza tym praktycznie w pełni skupił się na karierze walk freak fightowych, okazyjnie pojawiając się na innych wydarzeniach niekoniecznie skupiających się na walczeniu.
Maxik, dzięki.
Na samych walkach jednak obecnie nie wydaje się wypadać zbyt dobrze. Większość fanów Fame M M A ma go za nudną i bezbarwną postać w federacji. Podczas jednego z programów nie wyraził nawet zgody na telefony od widzów, co mocno zdenerwowało publikę, bo większość z nich oczekuje, że coś się będzie na tych programach dziać. Jego kontrakt obejmuje jeszcze jedną walkę, więc na pewno zobaczymy go przynajmniej jeden raz w klatce. Pytanie, jak sprawy będą się miały po zakończeniu kontraktu. Po rozpadzie ekipy również nie miała łatwego czasu, bo jej content, tak jak w przypadku Trąby, spotykał się ze sporą krytyką, co finalnie sprawiło, że szybko sobie odpuściła, bo przez ostatnie dziewięć miesięcy nie dodała ani jednego filmu, skupiając się jedynie na prowadzeniu Instagrama.
Claude, Claudity? Claudelli?
Ten jednak, tak jak w przypadku Trąby, również od roku traci obserwujących.
O, myślałem, że leci do góry.
Niedawno Marcysia usunęła wszystkie filmy ze swojego kanału, a zamiast tego wstawiła piosenkę, która ma zapowiadać jej debiutancki album. Co wydaje się dosyć dobrym ruchem, bo Marcysia już od pierwszych ekipowych piosenek, na których występowała, była mocno komplementowana.
No to prawda.
Ludzie pisali, że świetnie wychodzi jej śpiewanie i że powinna zacząć robić solowe rzeczy. Problemem jednak jest to, że jest to sporo spóźnione, o jakieś dwa lata.
<laughs> No ta.
Po pierwsze, zasięgi na jej kanale po dziewięciomiesięcznej przerwie mocno spadły, a po drugie ogólne zainteresowanie Marcysią jest po prostu dużo niższe. Kiedy jej niedawny TikTok zebrał ponad trzy miliony wyświetleń, jednym z najpopularniejszych komentarzy zbierającym aż piętnaście tysięcy polubień był „Zapomniałam o jej istnieniu”. Jej debiut więc w miesiąc zebrał sześćset tysięcy odsłon, co może nie brzmieć tragicznie, jednak jest to jej solowy debiut.
Co sądzisz o nowej piosence Lexi? Tragedia.
Coś, co powinno przyciągnąć jak najwięcej osób, a obecnie ma mniej wyświetleń niż piosenki ekipy generowały zaledwie kilka godzin. Nowciax po zakończeniu ekipy nie dodawał zbyt regularnie filmów. Jego kariera w tym zakresie więc szybko poszybowała w dół. Niektóre jego filmy mają wyświetlenia rzędu sześćdziesięciu tysięcy. Nowciax obecnie publikuje filmów już od czterech miesięcy, a zamiast tego skupił się na innych odnogach swojej działalności.
No właśnie.
Głównie w świecie mody. Marka Relab, której jest współwłaścicielem, jest całkiem popularna. Ma na Instagramie ponad sto tysięcy obserwujących i spora szansa, że widzieliście kogoś, kto nosił ich ciuchy.
Prawda?
Niedawna kolaboracja z Pumą tylko potwierdza status marki. Poza
No właśnie, więc tutaj na pewno nie dałbym go... Ja bym dał go przed trąbę na pewno. Bo jego ludzie dalej lubią. Dalej robi rzeczy. Nie na YouTubie, ale dalej robi rzeczy, nie? To takie naprawdę grube, więc na pewno przed trąbą by był.
tym niedawno stał się współwłaścicielem sklepu Grailpoint w Krakowie, czyli dosyć unikatowego miejsca, gdzie sprzedawane są ekskluzywne i limitowane pary butów czy ciuchów.
Nice.
Widać, że robi to, co lubi, mimo że jego kanał jest nieaktywny, to ten raczej nie ma na co narzekać.
Jakub, pewnie.
Jego Instagram przez ostatni rok nie stracił obserwujących przez dwa skoki wynikające z postu na temat jego dziecka, które niedawno przyszło na świat.
Murcix przez ostatni rok zaliczyła spory spadek wyświetleń.
I Michael na końcu, moi drodzy.
Cofając się rok wstecz, możemy zobaczyć kilkaset tysięcy wyświetleń na film. Obecnie za to bliżej jej do około stu tysięcy. Jej content również, jak w przypadku Trąby i
sto tysięcy też nie jest złe, no.
Marcysi, był mocno krytykowany, głównie przez fakt bardzo częstych odcinków z jedzenia. Te były nazywane leniwym contentem, a komentarze porównujące jej content do filmów Pateca były i dalej są na porządku dziennym. Patrząc jednak na sukces kanału Książula, ten do filmów
Heh. Jezu, Patec, ciężko przygotowuje się przez story do Ironmana, Murcik, Siemka, dzisiaj będziemy znowu jeść posiłki influencerów.
Pateca były i dalej są na porządku dziennym. Patrząc jednak na sukces kanału Książula, możemy wysnuć wniosek, że to nie content opierający się na jedzeniu był tutaj problemem, a raczej jego wykonanie.
Tak. To, dokładnie. Kontenciarz.
Obecnie patrząc na Social Blade można odnieść wrażenie, że Murcix ma się całkiem dobrze, jednak są to wyświetlenia tylko z shortsów.
Miksera nie ma w filmie?
Murcix obecnie jest mało znaczącym twórcą w internecie, o którym praktycznie się nie wspomina.
Akari, jeszcze nie.
Jej Instagram stracił już pięćdziesiąt tysięcy obserwujących, a przez ostatni rok mogliście o niej usłyszeć jedynie przy okazji jej dramy, w której zarzucano jej kupowanie wyświetleń oraz przy okazji eventu, w którym influencerzy ścigali się samochodami.
Gorąco mi, skarpety zdejmę.
Kiedy to przez jej wypadek organizatorzy zdecydowali się zmienić formułę przyszłych wydarzeń. Wiele osób twierdziło, że da sobie radę ze swoim contentem motoryzacyjnym.
Wiem, wiem.
Niestety jednak po odejściu od ekipy
Ja myślałem, że tak. Miał, mia, miał taki moment, że faktycznie miał spoko wyświetlenia, a później znowu gdzieś tam na, na dół poleciały.
bardzo szybko jego wyświetlenia zmalały.
Wjechać w drzewo?
Już cztery miesiące po rozpadzie ekipy problematyczne robiło się dla niego przebicie dwustu tysięcy odsłon, a już w listopadzie stracił pierwsze dziesięć tysięcy subskrypcji.
Spoko opcja. Ukryta tak zwana opcja.
Jego Instagram
Jedź do Marka, mniejsza szansa, że, że się czymś zarazisz. No tak.
również zaczął tracić obserwujących. W styczniu tego roku ogłosił, że wprowadza na kanale zmiany i chce dodawać rzadsze, ale za to dłuższe i lepsze jakościowo filmy.
No ale jednak się poświęciła, mogła kupić wódkę, wysłać donate'a. No w sumie też prawda.
Zmienił też nawet swoją nazwę na YouTube z Poczciwego Krzycha na Kindly. I o ile dało mu to na początku lekki zastrzyk wyświetleń, a w mniej więcej podobnym czasie został ogłoszony jego występ w programie na T V N Turbo, tak szybko jego wyświetlenia ponownie zaczęły maleć i te obecnie często nie przekraczają nawet stu tysięcy. A biorąc pod uwagę, że content
Małgorzata, nie pamiętam, ale jakoś niedużo.
motoryzacyjny bywa całkiem kosztowny, może być to mocno problematyczne i sprawić, że jego filmy przestaną być opłacalne. Mini Mike to osoba, której ludzie przewidywali największy upadek po rozpadzie ekipy.
Last but not least.
Dla wielu jego content od zawsze odstawał względem reszty. Spora część fanów ekipy też po prostu nie lubiła jego postaci, a wielu sądziło, że Mini Mike wręcz psuje ekipę. Ogrom osób spekulowało, że bez pomocy Friza Mini Mike zwyczajnie sobie nie poradzi i patrząc na jego filmy tuż po rozpadzie ekipy, od samego początku było bardzo źle.
No. To prawda.
Jego filmy nie dość, że generowały niskie wyświetlenia,
Nasz nowy ogród film, nie?
bo często nie przekraczały nawet stu tysięcy, to spotykały się też z
Ale Michaelki zajebiste. Naprawdę, z ręką na sercu mówię wam, że Michaelki naprawdę porządne, porządne ciperki, nie? Prażynki, no.
ogromną ilością łapek w dół. Był jedynym członkiem, który konsekwentnie przebijał barierę pięćdziesięciu procent łapek w dół. Nie wspominając o masie nieprzychylnych komentarzy, które wyśmiewały jego ówczesną sytuację. Wiele osób wydaje się bardzo cieszył widok upadku Minimajka, zwłaszcza po jego wywiadzie, w którym powiedział niesławne zdanie śmieszne jak twoja
Bez promocji Friza Minimajk se nie poradzi, ale Friz nie wybił się bez karła w ekipie. Wielki krąg życia.
Widzisz, tak to jak łańcuch pokarmowy. Lwy zjadają antylopy, a antylopy zjadają chuj wie co, bo Krystyna Czubówna nie powiedziała.
wypłata. Mini Mike pod wpływem komentarzy i słabych wyświetleń niedługo później przestał wrzucać nowe filmy, a jego kanał już od siedmiu miesięcy pozostaje
A ten był mocny film. Dlatego, że jego dziewczyna była z niczego niezadowolona.
nieaktywny. Przez ostatni rok, tak jak Trąba, skupił się na treningach do walk.
Trawę.
Z oczywistych względów jednak pula jego przeciwników jest bardzo ograniczona, a patrząc na reakcję ludzi, wiele osób nie chce już oglądać walk niskorosłych. Pod postem na Instagramie High League o walce Mini Mike'a
A karasie gówno, no wiadomo. Antylopy zjadają Michaelki? Mhm.
najpopularniejszym komentarzem jest: raz mogło być to fajne, ale teraz... Jego walka ostatecznie nie doszła do skutku przez odwołaną galę High League. Patrząc na przykłady ludzi, którzy odstawiali na bok internetowe kariery, aby skupić się w pełni na walkach, wielu z nich skończyło bardzo słabo.
I na clout już go nie wzięli, nie? Prawda?
Zwłaszcza kiedy nie dają dobrego show podczas występów na galach.
Prawda?
I tak w przypadku Mini Mike'a jego przyszłość jest dosyć niepewna.
Ej, wyobraźcie sobie, ja wam od samego początku, od, od kiedy tylko zostałem ogłoszony na fejmie, to wam obiecałem tak. Pamiętam to do dziś, że a, nie ma szans, żebyście odczuli, że na rzecz fejmu robię mniej YouTube'a, mniej filmów, mniej live'ów, albo jestem mniej aktywny, czy, czy cokolwiek. Że zawsze mówiłem, że ten fame to będzie dodatek. Że to jest coś dodatkowego, a nie, że główne teraz i będę wstawiał filmy, filmy z treningów. I wyobraźcie sobie, znaczy i, i tak, tu mamy na przykład przykład tego, że, no, że to się nie opłaca, nie? Że ludzie chcą oglądać filmy, a że ten fame faktycznie może być dodatkiem, a nie rzeczą e, główną. I wyobraźcie sobie, żebym zaczął, że przestał robić komentary, bo nas szanujesz, szanuję. Ja ci teraz J H powinien powiedzieć, że dalej nagrałem filmów wspierających, wiem. I wyobraźcie sobie teraz, że przestałem robić komentary na kilka miesięcy i zamiast tego zacząłem wrzucać filmy z treningów, yy, jakieś tam vlogi z tego, co jem i tak dalej. I odwaliłem taką chujnię na, na, na tym, na fejmie, nie? Ja pierdzielę, to mi było wstyd później po prostu włączyć live i powiedzieć siema, wracamy do komentarzy, bo jestem lamusem. Masakra.